Buty Balenciagi, biedaku.
Miłość to jednak piękna rzecz.
<laughs> Ale mnie teraz dupa rozbolała. A dlaczego? <laughs> Oszaleję. Słuchajcie, kolejny materiał coachingowy i potem przechodzimy do tematów odcinka. Najgorszy polski Andrew Tate.
Witajcie, jestem Mati, a dziś powiem wam, dlaczego nie warto myć rąk. Znaczy, nie ja wam powiem, ale pokażę wam kogoś, kto wam powie. Co ty gadasz, Mati?
Nie powie tego, nie wierzę.
Ja się totalnie...
Miłość to
To jest ważne pytanie.
Z kim wolałbyś walczyć? Goblinem wielkości coacha Majka?
Nie.
10 coachami Majkami wielkości goblina, 1 mini Majków?
To drugie.
Czy jeden lakarnum w stroju piwa?
Okej, ale to... <laughs> Jeden Lakarnum. Chociaż Lakarnum ostatnio dużo ćwiczy. Słuchajcie. Przypuśćmy, że walczycie z siedmiolatkami.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Teraz jak wchodzi donate, to to brzmi bardzo źle. <laughs> Jeżeli byście musieli walczyć
Miłość to jednak piękna rzecz.
musicie walczyć z siedmiolatkami, które będą...
Miłość to jednak piękna rzecz.
Pierwszy donate zamiast bycia patronem dwóch typów podcast. Zrezygnowałam.
Bang!
Serdecznie dziękuję za umilanie mi pracy swoimi streamy. Kotko dla USA.
Woo! <laughs> Frajerzy, mamy to. To jest najpiękniejszy donate, jaki w życiu dostałem, przysięgam. Przypuśćmy, że musicie walczyć z siedmiolatkami. I siedmiolatki walczą tak na śmierć i życie. To znaczy, jak na przykład
Miłość to jednak piękna rzecz.
musicie walczyć z siedmiolatkami. I te siedmiolatki <laughs> walczą z wami na śmierć i życie. Z iloma siedmiolatkami bylibyście w stanie walczyć pod warunkiem, że atakowaliby was w grupach po czterech? Ilu byście pokonali? To jest filozoficzne pytanie, no nie? Zero. <laughs> Każdego. <laughs> Trzeba zapytać księży. Co ty piszesz, człowieku? Znajdź Chrystusa w swoim życiu. Dobrze, przejdźmy dalej. To nie było tego pytania, dobrze? Nie zaczęliśmy tego tematu.
Od tych wszystkich coachów nieustannie słyszymy, że na świecie nie ma prawdziwych mężczyzn, że na świecie chodzą tylko lamusy, że każdy powinien nauczyć się bycia mężczyzną.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Skoro na świecie jest...
No tak, no bo oni sprzedają książki o tym, to muszą utrzymać ludzi w takim przekonaniu.
Ogr wpłacił 10 zł. Zróbmy off.
W MMG możesz zrobić 4 umowy i zarobić ponad 20 tysięcy złotych, ale pewnie o tym nie wiedziałeś, bo nie czytałeś naszej strony internetowej. Więc wyślij swoje zgłoszenie.
Dobra, ale 20 tysięcy złotych w ile? W rok? W miesiąc? W dzień? Bo <laughs> to, że sobie mogę zarobić 20 tysięcy złotych, to słuchaj, jakby każdy człowiek pracujący gdziekolwiek w tym kraju może zarobić 20 tysięcy złotych, no to o niczym nie mówi, no. <laughs> Możesz tłumaczyć tym ludziom, no nie? No jakby stary, no zarobiłeś 20 tysięcy, 2 lata pracowałeś na to, no nie? <laughs> No ale 20 tysięcy ci obiecaliśmy, 20 tysięcy masz.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Tylko dla elity i to jest ta koszulka. O Boże, jedyny.
Ha!
Moi drodzy, jeśli ktoś z was...
Przepraszam, czy wy widzieliście ten kubek? To jest kubek z napisem biedaku.
Mówię wam, k***wa, bogactwo! Obsrane dupy macie!
<laughs> O, ziomu czy brat. Mocny kubek idź.
Jeśli zobaczycie, że ktoś ma taki case na telefon, to wiedzcie, że
Miłość to jednak piękna rzecz.
No bo bardzo bogaty człowiek musi mieć napisane na swoim telefonie, że jest bardzo bogaty.
Czy by Dominik.bot?
Dzięki, Rogal.
wiedzy sprzedażowej obecnej bazy klientów wciskać
Nie potrzebujesz wciskać produktu. O ironio. Bardzo bym się śmiał, gdyby... Nie wiem, jakie to jest auto, ale gdyby się okazało, że to nie jest jego auto. I właściciel by się zgłosił. Co to robi mój samochód na zdjęciu?
drugi tydzień. Nauczysz się w prosty sposób, bez doświadczenia, tworzyć profesjonalne filmy, TikToki i rolki.
Przepraszam, w tydzień się nauczysz tworzyć profesjonalne filmy, TikToki i rolki? W tydzień? Tydzień się ktoś nauczy, słuchajcie, jak tworzyć profesjonalne materiały wideo. To ja coś kurwa źle robię, bo ja się uczę od lat. Ile lat się tym zajmuję? Tak, żeby uploadować regularnie content, to od 2016. I jeszcze mam tyle do zrobienia, a gość obiecuje nauczyć się tego w tydzień. Niesamowite. Tydzień.
Nauczysz się budować krok po kroku własną stronę internetową i to wszystko to tydzień musi trwać. Poznasz potężne techniki zarabiania.
Tydzień na stronę internetową. Tydzień. Tydzień. To jest... Jak? Jak? Dlaczego obiecujesz ludziom nauczyć się robić takie rzeczy w tydzień? W tydzień to się człowiek gówno nauczy. To są bardzo obszerne zagadnienia, na które ludzie poświęcają całe życie. W tydzień to ty się możesz nauczyć stawiać strony na jakimś generatorze stron internetowych, no.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Klaudia.
Zamknięte spotkanie integracyjne mojej grupy szkoleniowej. 4 osoby. Znaczy 3 osoby, przepraszam.
No patrzcie, Gimper tutaj był i dzisiaj jaką ma karierę gigantyczną, no nie? Nawet teraz ma włosy lepsze.
Czyli tak.
To są te profesjonalne materiały, których się można nauczyć w tydzień. Akurat w tydzień to się można nauczyć ustawiać dobrze oświetlenie, żeby nie robić sobie jebitnego cienia w kadrze, który jest zajebiście nieprofesjonalny i tego się można nauczyć w tydzień, ale cholera jasna, trzeba byłoby wtedy dołożyć jeszcze jeden tydzień. Być może sam pan prowadzący, który wykłada, jak robić dobre, angażujące materiały wideo, nie przerobił tej zajebiście trudnej wiedzy, jak dobrze ustawić dwie lampy, które kosztują 150 zł za sztukę na Allegro, no ale okej, no to są duże koszta. Pamiętam, że moje pierwsze może trzy filmy, jakie w życiu zrobiłem, miały taki cień. A koleś sprzedaje kursy, jak robić profesjonalne filmy. Wow, <laughs> to jest niesamowite. To jest tak amatorski błąd, żeby bez powodu sobie dodać taki cień, który jeszcze wam zasłania środek ekranu.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić.
Ja pierdzielę.
<clears throat> Ekspert do spraw social media,
Projektowanie graficzne. Gość wszystko potrafi. Niesamowite.
projektowanie graficzne, montaż
Montaż filmów! Ja pierdzielę, montaż filmów! Przestań uczyć ludzi montażu filmu! Edycja wideo <laughs> pozwoli ci zarobić więcej pieniędzy. I czego uczysz w tym montażu filmów? Obsługi apki TikTokowej? Ale mnie teraz dupa rozbolała. Montaż filmów!
grupy tej wsparcia, 11 szkoleń, czy warto?
Kryptowaluty jeszcze! Jakby gość wszystko potrafi. Niesamowity typ. Boże, jakby tu było napisane po prostu zobacz Filipa i bez tych napisów, to bym się zesrał ze śmiechu. Chcę działać teraz. Bez karty kredytowej, bez ściemy. Samotne matki coachy w twojej okolicy po prostu czekają <laughs> na bzikanie.
Dołącz już teraz! Matka coacha w twojej okolicy szuka młodego ogiera. <laughs> Czemu to wygląda jak napis z porno? <laughs> Umiejętność zarabiania 94%, kurwa, no 6% nie dostaniecie, no nie, bo by było... No jak zmierzyć umiejętność zarabiania? Ludzie! Siła charakteru 18%, 87% będziecie mieli.
Miłość to jednak piękna rzecz.
A dlaczego... <laughs>
Kirk, jutro jadę do Poznania i
Co tu się dzieje? Podsumowanie. Człowiek sukcesu.
Jeszcze są te, jeszcze jest wybór tabletek.
<laughs> Żyję w kłamstwie? Czy wchodzę do realnego bogactwa TM? TM! To jest bogactwo TM, to nie jest bogactwo, to jest trademark bogactwo. Gość ma trademark na zarabianie pieniędzy. Prowizję od każdego, kto zarabia pieniądze na tym świecie dostaje dzięki temu trademarkowi. Co ten gość robi? Czemu to wygląda jak reklama pompki do penisa? Twój dick ma 3 cm? Zmień to teraz! Naucz się rośnięcia ludzi z dużymi knagami. Zbuduj duży... <laughs> Nie. Co to jest za strona?
Ja mam buty Balenciagi, biedaku, bo mnie stać.
<laughs> Buty Balenciagi, biedaku!
Miłość to jednak piękna rzecz.
Przepraszam, k***a, że nie mam butów Balenciagi. Byłem zajęty kupowaniem aparatu za 20 tysięcy, na którym zarabiam pieniądze, k***a, zamiast mówić o zarabianiu pieniędzy. Ja pierdolę, co ci ludzie mają za gówno w głowie?
Bo mnie stać.
<laughs> Nie k***a stać. Powiem ci więcej, każdego w tym kraju stać na buty Balenciagi, jak sobie zaoszczędzi jedną pensję, tylko ludzie nie są tak durni, żeby to robić. Te buty są k***a najbrzydszymi, drogimi butami, jakie widziałem. <laughs> Ricka Owensa byś nawet kupił, to przynajmniej multi by cię spropsował. Oszaleję.
Jedną, drugą, trzecią i nic z tym nie zrobisz. Będzie tam kolejny kurs, kolejne szkolenie, kolejna książka.
No to może skończ k***a czytać coachingowe bzdety i przeczytaj książki, które coś realnie wniosą do twojego życia, to wtedy 10 książek może ci zrobi różnicę. Nie wiem, rozwinie twoje zainteresowania, inne poza zarabianiem kapuchy. Jezus Maria. Ale nie musisz czytać po to, żeby być bogatym! Ja p***ole, możesz czytać po to, żeby rozwinąć swoje słownictwo, żeby nie brzmieć jak debil. Nie wiem, żeby mieć jakieś inne wartości niż kupienie sobie butów za 2000, jakby to było osiągnięcie największe na świecie. Ja już zwariowałem, ja już mam erę śmieszka. Mam erę, k***wa, Jokera.
I'm the Joker, baby!
Coś mądrego przynajmniej 20 minut dziennie. To jest w roku około 7300 godzin.
20 minut dziennie to jest w 3 dni godzina. 300 dni masz 100 godzin. To jak k***wa w rok masz mieć 7300 godzin? Może zacznij czytać coś mądrego, mądrego, a nie te bzdety, to się nauczysz liczyć, człowieku.
Ostatni TikTok i idziemy na dwór.
Nie myj rąk po sikaniu. Dlaczego ty myjesz ręce po sikaniu?
Co ty gadasz, Mati?
Nie powie, tego nie wierzę.
Ja się totalnie
Miłość to
Jezus Maria, ja w końcu rozumiem wszystkich tych facetów, których mijam, wychodząc z kibla w jakimkolwiek galerii handlowej, którzy prosto od pisuaru prują do wyjścia. Ja myślałem, że to brudasy po prostu, a tak naprawdę to jest elita finansowa, k***a, lista Forbesa tego kraju.
Dlaczego ty myjesz ręce po sikaniu? Co ty masz tam na przyrodzeniu takiego, że ty musisz myć? Dotykasz,
Kto mu powie? Kto mu powie? <laughs> Spoko, stary, jakby kurwa są cywilizowane rozwiązania twoich problemów, wiesz. Co on gada w ogóle?
a dotkniesz siusia, którego myjesz i nagle, o dobra, nie dotykaj mnie, nie, nie, nie witajmy się, nie, nie róbmy nic. Ja muszę
No nie chcę trzymać w ręku kiełbasy innego faceta może.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Jezus Maria. Mocny film. <laughs> Ten film poszedł mocno, nie spodziewałem się. Ja pierdzielę.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ja pierdzielę.